W związku z przebudową ulicy Krasińskiego zostanie utrudniony ruch w przyszłym tygodniu.
W związku z budową skrzyżowania, które połączy obwodnicę śródmiejską z ulicą Krasińskiego, w ubiegłym tygodniu został sfrezowany asfalt. Prace związane z położeniem nowej nakładki zostały zaplanowane na przyszły tydzień.
Należy również zwrócić uwagę w przyszłym tygodniu, gdyż mogą wystąpić utrudnienia w ruchu związane z przebudową ulicy Arkońskiej i Wszystkich Świętych.
Kierowcy, którzy będą korzystać z tego skrzyżowania, muszą przede wszystkim w tym tygodniu zwracać szczególną ostrożność na to, że występują zmiany w nawierzchni, w poziomie nawierzchni. Także będą musieli liczyć się z utrudnieniami, które będą wynikały z prac, które będą prowadzone w przyszłym tygodniu. A już w tym tygodniu od jutra rozpoczną się prace związane z asfaltowaniem rejonu skrzyżowania ulicy Arkońskiej z ulicą Wszystkich Świętych i ulicą Papieża Pawła VI.
Kierowcy muszą uzbroić się w cierpliwość, gdyż remonty dróg mogą jeszcze potrwać.